Cześć, z tej strony Kapitan Kurek, witam po zmianie nazwy i szaty graficznej na kanale. Zaczynamy z nową serią, będzie się nazywać Tanie Lunchowanie i w tej serii towarzyszyć mi będzie Ariana. Dzisiaj znajdujemy się na warszawskim Mokotowie i idziemy w Nowym Teatrze do restauracji, która się nazywa...
Warsaw.
Tak, także widzimy się w środku. To jest Ariana. Ariana, powiedz cześć naszym widzom.
Cześć, jestem Ariana, jest godzina 13:40, więc mamy jeszcze czas na lunch.
Mamy czas na lunch, bo lunch jest do której?
Do 15.
Do 15. No to ruszamy.
Mamy do wyboru dwie zupy. Jedna to jest bulion azjatycki z grzybami i makaronem ryżowym. Drugi to jest krem z topinamburu z chipsami ziemniaczanymi i oliwą ziołową i szczypiorkiem. I danie jedno. Sticky rice z warzywami, piklami tofu oraz kiełkami mung. I sałatą azjatycką z ogórka i sałata grillowana z sałatą rzymską. Pomidorkiem, parmezanem, grzanką, rukolą, dressingiem bazyliowym oraz kiełkami jarmużu.
Bierzemy wszystko?
Chyba tak, no.
Okej. Ja poproszę wszystko z oferty lunchowej.
Biorę wszystko.
Kurde, faja, dobra. 91. Dostaliśmy jedzenie w 5 minut. Odebraliśmy picie i już mieliśmy zaraz jedzenie, więc było super szybko. Ja mam bulion grzybowy i będę go próbować. Widzę, że są tu shiitake, więc to super. Jest też boczniak. Są shiitake i boczniaki. Myślę, że to wszystko, co tu jest, ale jest bardzo smaczne, bardzo esencjonalne.
No a ja będę próbował zupy z topinamburu z chipsami z czegoś, już nie pamiętam, co tam było w menu.
Z chipsami ziemniaczanymi.
Z oliwą ziołową. Dobra, dobra, bardzo łagodne w smaku. Bardzo faktycznie kremowe, ale duża jest ta porcja jak na ilość smaczku, która tu jest, która jest niezbyt duża.
A co to za glut jest? Co tam masz za gluta w tej zupie?
No właśnie jest krem, ale z całymi ziemniakami.
Topinamburami.
Topinamburami.
A że się nie domiksował.
Chyba tak, chyba tak.
Bardzo dobra. Trochę smakuje jak Cezar, tylko że wydaje mi się, że to jest wegańskie. Że to nie jest wegetariańskie, tylko że to jest wegańskie całe. Ten sosik jest taki bazyliowy i słony, dużo jest parmezanu. To nie jest wegańskie, bo jest tu parmezan. Jest bardzo smaczne, są pomidorki. Na razie spróbowałam tylko tej sałaty. I jest bardzo dobrze doprawiona. Taka sałatka Cezar, tylko z bazyliowym posmakiem.
Pora na mój sticky rice z masą dodatków, różnych warzyw. Jest sporo, jest niestety moje znienawidzone warzywo kalafior, dlatego trafia do Ariany. Ale już próbujemy całej reszty rzeczy z tofu, z marchwią.
Dobra, bardzo dobry ryż. Wędzony tofu. Do tego sałatka z ogórka. Chwila prawdy. Spoko. Trochę pikantna, taka z jakimiś przyprawami. Bardzo dobra.
No i doszłam już do momentu, w którym nie mam sosu na sałacie, więc jest tak średnio.
No to jesteśmy już po lunchu w Warsie i Sawie. I jak twoje wrażenia, Ariana?
Takie mieszane, bo zupa była pyszna, bardzo była dobra, a moje główne danie było średnie, ale twoje główne danie było bardzo dobre.
To prawda, trochę się zamieniliśmy, bo moja zupa była troszeczkę bez smaku, była trochę mało słona, ale z drugiej strony moje główne dańko było bardzo dobre, ten ryż był z pysznym sosikiem, tych warzyw było dużo różnych, sałatka ogórkowa też była git, nawet zjadłem ze dwa buraczki. Ilu dajesz aktorów teatralnych temu lunchowi?
Za zupę dam 9 na 10, bo była naprawdę pyszna. Spróbuję zrobić taką w domu, mega mi smakowała. Sałatka miała mało sosu, na początku było tego dużo, potem się okazało, że jest mało, bo ta sałata była jakby w całości, tam było pół główki tej sałaty, więc trochę mało sosu, co prawda był bardzo smaczny. I ta sałata była trochę wodnista, bo ona była przysmażona, przypieczona i przez to się zrobiła taka ochlapła i trochę wodnista.
Mhm.
Dlatego tamtej sałatce 6 punktów.
Czyli tamtemu 9, temu 6, czyli w sumie 7,5.
Mhm. Mhm.
7,5 znanego aktora teatralnego. No a ja bym zupce swojej dał z 5 znanych aktorów teatralnych. Była trochę bez smaku i w sensie było jej mega dużo. No smakowała głównie takim kremem i tutaj jedna wada, że miała gluty takie niezmiksowane, nie? W kremie. Że to jest takie niemiłe zaskoczenie, jak jesz zupę krem i okazuje się, że jest tam w tej zupie krem cały twarda rzecz jakaś.
To był topinambur.
Ten topinambur.
I był trochę niedogotowany.
I trochę był taki surowawy.
No.
A za moje główne dańko z 8.
Mhm.
Więc ja wypadam 5 plus 8 to jest 3 w pamięci, 7 32, 6,5.
13.
Więc oczko niżej niż Ariana.
Okej.
Więc nasza średnia ocena to 7.
No tak, to nie tak źle.
Znaczy 7 znanych aktorów teatralnych na 10.
7 na 10.
Liczę na waszą wyrozumiałość, bo po powrocie na YouTube'a ja zardzewiałem, a Ariany to jest debiut YouTube'owy, także bądźcie wyrozumiali w komentarzach i do zobaczenia w następnym tanim lunchu, w tanim lunchowaniu. A, jeszcze cena, bo tutaj lunchyk kosztował 32 zł, każdy zestaw, czyli zupka plus to drugie danie, plus zamówiliśmy napoje, każdy po 15 zł, więc w sumie wyszło nam 92 zł chyba.
Drugie danie. Mhm. Trochę dużo.
Trochę dużo, więc nie takie tanie lunchowanie, takie średnio Tanie lunchowanie. Tańsze niż zwykle, myślę. Bo ta knajpa też nie należy do najtańszych na co dzień.
Zjedliśmy dwa dania takiej normalnej wielkości i bardzo się najedliśmy.
Tak. No, w sumie bardzo się najedliśmy za 92 zł. Mogliśmy wziąć wodę.
A wzięliśmy fancy napoje.
Tak. To trochę wywindowało cenę. No ale standardowo powinno być to 32 zł za te dwudaniowy obiadek, więc w sumie deal.
Mhm.